Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krzysiek, tudzież Vader i mieliśmy okazję zobaczyć dzisiaj czwarty odcinek serialu Obi-Wan Kenobi. I generalnie rzecz biorąc, e, zarówno z tym, jak i z poprzednim odcinkiem jest sporo, wydaje mi się, dość ciekawych problemów. Jest kilka rzeczy dobrych, ale generalnie rzecz biorąc wydaje mi się, że będzie tutaj trochę więcej niestety narzekania. Tak jak zresztą napisałem jeszcze w ten weekend, jeśli dobrze pamiętam, ten odcinek i poprzedni ocenię, czy omówię razem w tym konkretnym filmie, ponieważ w zeszłym tygodniu byłem też na wakacjach i jakby się nie złożyło i tak dalej. Aczkolwiek mimo wszystko wydaje mi się, że mm, ocenianie tych odcinków po dwa, czy omawianie ich jest jedną z lepszych rzeczy, jakie można zrobić tak naprawdę, ponieważ wydaje mi się, że generalnie w ogóle ten serial powinno, powinno się omówić i ocenić jako całość, czyli dopiero w momencie, w którym on wyjdzie tak naprawdę. Dlatego też zamiast w następnym tygodniu omawiać piąty odcinek, to za dwa tygodnie po prostu omówię piąty i szósty i zobaczę, czy prawdopodobnie nie uda się tego spiąć po prostu z generalną recenzją całego serialu, chyba że zrobię po prostu osobny film dotyczący właśnie recenzji całego serialu. Wydaje mi się, że to będzie wtedy też troszkę bardziej uporządkowane. Niemniej jednak wydaje mi się, że właśnie ocenianie czy omawianie tego po dwa odcinki po prostu jest najrozsądniejszą tak naprawdę opcją, po, ponieważ tego serialu nie powinno się omawiać tak jak serialu Mandalorian, ponieważ wiecie, w Mandalorianinie mniej lub bardziej każdy odcinek to trochę była taka swoja mniej lub bardziej zamknięta własna historia. W przypadku Obi-Wana to jest tak naprawdę jeden wielki film pocięty na kilka, na kilka jakby epizodów. I tak naprawdę wydaje mi się, że najlepiej będzie ocenić po prostu całość. I tu też od razu informacja dla osób, które nie wiedzą, nie zdecydowały się jeszcze, czy chcą ten serial obejrzeć, czy go nie oglądać yy, i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że najlepiej będzie, jeśli poczekacie, jeśli oczywiście nie oglądacie go na bieżąco, że jeśli poczekacie po prostu, aż będą wypuszczone już wszystkie odcinki, aż będą już ostateczne opinie na temat tego sezonu, ponieważ wydaje mi się, że to będzie najbardziej miarodajne, jeśli chodzi o ten serial i na podstawie tego, wydaje mi się, będzie najlepiej jakkolwiek ustanowić czy podjąć decyzję o tym, czy ten serial w ogóle obejrzeć, czy nie. Więc wydaje mi się, że tak powinniście zrobić, ponieważ ja też w tym momencie przy tym serialu nie jestem w stanie robić tak zwanych bezspoilerowych recenzji, ponieważ ciężko jest omawiać ten serial jakkolwiek w sposób bezspoilerowy, nie wchodząc w szczegóły. Oczywiście mógłbym, aczkolwiek to by się zamknęło na bardzo pustym, to było ładne, to było brzydkie i nie wchodząc w szczegóły, dlaczego tak jest, dlaczego tak uważam i tak dalej, i tak dalej. A wydaje mi się, że to jest troszkę ważne w tej kwestii akurat w przypadku tego serialu i odcinków z nim związanych. Więc jeśli ktoś nie chce sobie spoilerować, chce obejrzeć, kiedy już będzie miał opcję zbingować całość i tak dalej, zostawcie to sobie, poczekajcie na nie wiem, recenzję całości, aż jakby serial się skończy wtedy, czy ten sezon się skończy i wtedy dopiero obejrzycie sobie całość. No natomiast wcześniej wydaje mi się, trochę nie ma sensu po prostu oglądania pojedynczych też takich omówień, jeśli nie chcecie sobie oczywiście spoilerować wszystkiego. Wydaje mi się, zaczynając od odcinka trzeciego, myślę, mogę powiedzieć, że średnio generalnie mi się ten odcinek podobał i już tłumaczę dlaczego. Bo to nie jest też tak, że jakby cały ten odcinek był do kitu, czy generalnie czwarty odcinek też nie jest cały do, jakby cały zły. Wydaje mi się, że tak naprawdę te dwa odcinki mają po prostu dobre momenty. Znaczna część tego jednak odcinka, tych odcinków generalnie jest w sumie albo na średnim poziomie, albo takim nijakim, więc ciężko jest powiedzieć, żeby to były dobre odcinki po prostu serialowe, tak? Raczej są one po prostu średnie, bym powiedział, ale mają dobre bądź bardzo dobre momenty, tak? W przypadku odcinka trzeciego jest to bardzo brutalne pojawienie się, wejście na scenę Dartha Vadera i generalnie nawet powiedzmy, że ta walka z Obi-Wanem to jest jeden z tych lepszych momentów, tak? Natomiast cała reszta wydaje mi się jest dość średnia. Ludzie wskazują na dobrą rzecz, to powiązanie, tą więź z Obi-Wanem, jaką nawiązuje Leia i tak dalej. Natomiast ja mam wrażenie, że tam trochę jest tego z kolei za mało. W sensie wydaje mi się, że ten serial generalnie mało się skupia też na, zbyt mało się skupia na Obi-Wanie jako tako, przez co tak naprawdę ta więź, ta relacja Lei z Obi-Wanem, ja nie zaprzeczam, że ona tam jest, aczkolwiek ona jest bardzo taka płytka. Sam Obi-Wan, jego charakter i tak dalej, pomimo tego, że wiemy mniej więcej, na jakim on jest etapie psychicznym, w jakim on jest mniej więcej stanie, co nim kieruje, jakie ma motywacje być może i tak dalej. Zbyt mało generalnie czasu mu się poświęca samemu, jego rozmyślaniom, jego takiej obecności samej w sobie. Takiej na przykład jak jest na początku tego odcinka trzeciego, gdzie Obi-Wan siedzi i stara się też skontaktować z Qui-Gonem, stara się gdzieś tam w jakiś sposób ogarnąć. Widać, że ten obłęd związany też z traumą po wydarzeniach z Zemsty Sithów gdzieś tam w nim dalej siedzi i generalnie go, go jego psychikę ten, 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 te, te wydarzenia dalej terroryzują w pamięci. Więc widać, że to tam jest, tak? Tylko wydaje mi się, że jest tego bardzo, bardzo mało, przez co tak naprawdę tła, traci się sporo tła, sporo tej głębi, która powinna towarzyszyć tej postaci, tym wydarzeniom i temu serialowi. Tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest jeden z takich największych problemów związanych z tym serialem, ponieważ no, Jakby to jest mniej więcej ten sam problem, co w przypadku serialu o Bobie, czyli bardzo mało jest wątków stricte z Bobą związanych, które powinny być kontynuowane, gdzie powinniśmy troszkę głębiej wejść w ten temat, bo jednak no, sygnowane jest to nazwą tej konkretnej postaci, jego imieniem, tak? Więc wydawałoby się, że to będzie mm, najlepsza rzecz, najlepszy krok w tym temacie, aczkolwiek no, się okazuje, że jednak chyba najwidoczniej nie. Jeśli chodzi o samą, o samą planetę, o samą scenografię, która się pojawia w odcinku na przykład trzecim, to tutaj muszę powiedzieć, że jest niezbyt dobrze. W sensie generalnie, jeśli tak spojrzeć na ogół filmów, no to jasne, tutaj muszę się zgodzić i muszę powiedzieć, że większość filmów gwiezdnowojennych cierpi na jeden podstawowy problem, mianowicie te planety, te miejsca, które teoretycznie powinny być w jakiś sposób wykrzywione, wyolbrzymione, zmienione i tak dalej względem naszego oryginalnego świata, to najczęściej stanowią tam po prostu jednolitą całość, czyli na przykład mamy um, jedną planetę, która jest konkretnym jednym biomem, tak? Jeśli tak spojrzymy na przykład na oryginalną trylogię, to mamy na przykład właśnie Tatooine, które jest jedną wielką pustynią, mamy Endor, który jest jednym wielkim lasem, Yavin, który jest jedną wielką dżunglą. W przypadku prequeli to mamy Geonosis, które jest jedną wielką skałą tak naprawdę, gdzie oczywiście są jakieś tam budowle i tak dalej, aczkolwiek na ogóle tej planety tego też za bardzo nie widać. To dopiero jak się gdzieś tam wejdzie głębiej w te, powiedzmy, pomiędzy te skały i tak dalej. Mamy może Felusię z trzeciego epizodu Gwiezdnych Wojen, która jest tak naprawdę tam na minutę, może trzydzieści sekund, a która trochę lepiej była rozwinięta też w serialu animowanym Wojny Klonów, z tego co pamiętam, gdzie oczywiście było to też troszkę lepiej, wydaje mi się, ogarnięte, ponieważ wiecie, aktorzy, wszystko to, co się działo na ekranie, było ze sobą spójne, no bo jednak postaci, które się tam pojawiały, były spójne z tłem, tak? No w przypadku filmów oczywiście jest to znacznie trudniejsze, ponieważ y, znacznie większy budżet trzeba wsadzić w to, żeby to wszystko wyglądało wtedy spójnie, żeby to wyglądało lepiej i tak dalej, i tak dalej. Mimo to jednak nadal jest ten problem z filmami gwiezdnowojennymi, co widzimy na przykład w sequelach, gdzie nadal jest ten, ten problem jakby właśnie z wykrzywieniem pewnych miejsc w taki sposób, żeby wyglądały właśnie w jakiś sposób fantastycznie, w jakiś sposób nienaturalnie, ciekawie i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to jest generalny problem po prostu z Gwiezdnymi Wojnami i faktem, że no idą troszkę za oryginalną trylogią, gdzie no też umówmy się, pie- pierwsze filmy, pierwszy film chociażby z oryginalnej trylogii nie miał zbyt dużego budżetu, tak? Więc tam to jeszcze szło zrozumieć. Późniejsze filmy po prostu kontynuowały ten trend, no i tak to jesteśmy w tym oto miejscu, tak? Plus pewnie fakt też odnośnie tego, tych kwestii budżetowych, wydaje mi się, że teraz, to znaczy nie jest to ciężkie do zrobienia, aczkolwiek prawdopodobnie mocno by się gryzło Jakby tło, cała planeta z tym, co widzimy na ekranie i z aktorami, którzy się tam znajdują. Mocno, mniej, moc, mniej mocno by się to gryzło prawdopodobnie i ostatecznie i tak byśmy na to narzekali. Więc z jednej strony to rozumiem, z drugiej strony wydaje mi się, że Gwiezdne Wojny są już w tym punkcie, że można by spróbować się odważyć, pójść nieco dalej ze scenografią przynajmniej. W przypadku trzeciego epizodu mamy Mapuzo, które jest generalnie bardzo puste i jest, wygląda oczywiście inaczej, dość dziwnie, aczkolwiek nadal wygląda to po prostu jak Kalifornia, troszkę więcej trawki tam jest na wzgórzach, ale tak naprawdę to tyle. I ja rozumiem też, to tam zostało ujęte, w jaki sposób jest to usprawiedliwione, dlaczego to tak wygląda, ponieważ wiecie, Imperium przyjechało i wzięło, zniszczyło wszystko, e, zniszczyło pola uprawne, spowodowało do degradacji biosystemu i tak dalej. Ja, ja to doskonale wiem, ja to oczywiście doskonale wiem, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj jeden z bardziej niedocenionych filmów, czyli na przykład Solo, to jest film, w którym tak naprawdę na przykład Kessel, pomimo tego, że wygląda, no w sumie jakby utrzymuje mniej więcej tą charakterystykę, tak wydaje mi się, że został zrobiony ciekawie. Przynajmniej ja to tak pamiętam, że Kessel było generalnie utrzymane w bardzo ciekawej konwencji, jak na kopalnianą planetę, tak? Dodatkowo, co warto wspomnieć, to w tym odcinku, w trzecim odcinku mamy bardzo dużo ciemnych miejsc, w sensie ujęć. I ja nie wiem, czy to jest generalnie problem z ówczesnym kinem, czy to jest problem z jakąś stylistyką, którą sobie scenarzyści obecnie wybrali, czy tam ludzie odpowiedzialni za produkcję filmu i tak dalej. Aczkolwiek wydaje mi się, że obecnie większość filmów w jakiś sposób ma, próbując maskować pewne niedoróbki, pewne braki i tak dalej. W sumie trochę jak gry komputerowe, gdzie jak czegoś nie masz, to po prostu, wiecie, podkręć gammę na maksa, czy tam zmniejsz ją na maksa, e, spraw, żeby wszystko było ciemne, saturację wpieprz na maksa, wtedy będzie wszystko, co się świeciło, będzie wyglądało lepiej. I tutaj jest generalnie z tym największy problem, jak mam być szczery, ponieważ jest po prostu ciemno. Jest ciemno i mało tak naprawdę widać. Nawet scena, w której Vader wchodzi do miasteczka na Mapuzo, jest ciemna, po prostu jest ciemna. I generalnie rzecz biorąc, nie wiem, z czego to wynika, nie mam pojęcia, ponieważ wiecie, żeby dobrze zrobić pewne ujęcia w takiej ciemniejszej scenerii i tak dalej, to trzeba mieć paradoksalnie dobre oświetlenie. I wydaje mi się, że e, wtedy ten kontrast pewnego rodzaju po prostu działa najlepiej, tak? Tutaj tego nie ma. Tutaj jest tak, jakby ktoś po prostu zapomniał, że tutaj potrzeba czegoś więcej, tak?
Wydaje mi się, że najlepszym przykładem dobrego, dobrych ujęć wykonanych chociażby właśnie w ciemniejszych miejscach, czy generalnie w nocy, to jest, wydaje mi się, Last Night in Soho, które jest naprawdę bardzo spoko filmem, gdzie znaczna część w sumie akcji dzieje się w nocy, albo przynajmniej w takich ciemniejszych lokacjach, gdzie naprawdę jest to wszystko ładnie artystycznie ograne i wygląda to naprawdę dobrze. Wydaje mi się, że dałoby się to zrobić nawet w konwencji serialowej, ale co ja tam wiem. Dodatkowo do tego wszystkiego dochodzi e, masa bliskich ujęć, gdzie tak naprawdę omija się, czy nie pokazuje się całości scenerii, całości na przykład walki pomiędzy Obi-Wanem i Vaderem, co tak naprawdę miałoby znacznie lepszy wydźwięk według mnie, gdyby nie to, że właśnie to wszystko dzieje się w takiej skondensowanej przestrzeni. W tej sytuacji moglibyśmy zmienić całkowicie scenerię, moglibyśmy wrzucić te dwie postacie, postaci do jakiegoś ciemnego pomieszczenia, które byłoby równie dobrze również ograniczone przestrzennie i byłoby dokładnie to samo. Byłby dokładnie ten sam efekt, dokładnie te same efekty, a wydaje mi się, oszczędzilibyśmy sobie przy okazji tego widoku tych hałd żwirowych w tle. Więc tak jak mówię, jakby ciekawa sceneria również potrafi dodać wiele do tej akcji, która się dzieje na pierwszym planie, tak? Wydaje mi się, że tutaj po prostu tego nie ma i to jest bolesne. Dodatkowo trzęsąca się kamera. Ja przepraszam, ale mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ja, mnie się wydawało, że z tej kamery, z tego, z tych ujęć, albo przynajmniej z ich nadużywania, zrezygnowaliśmy już jakiś czas temu. I wydaje mi się, że są filmy, które dość dobrze operują nawet na statycznej kamerze, która oczywiście też musi się dużo ruszać. Wydaje mi się, że tysiąc dziewięćset siedemnaście to jest taki film, który dość dobrze to pokazuje. Tam się dużo dzieje, tam jest dużo akcji, aktor biegnie praktycznie <laughs> przez cały film. Kamera trzęsie się tam rzadko raczej. Tam jest bardzo statyczna ta kamera i wszystko jest do, doskonale pokazane, nawet na bliskich ujęciach, kiedy kamera towarzyszy aktorowi. I wszystko jest ładne, wygląda dobrze, artystycznie jest to absolutnie fantastyczne. Więc wydaje mi się, że to się da zrobić nawet w konwencji serialowej, tym bardziej w konwencji serialowej, gdzie nie musisz robić long shota prawie przez cały film, tak? Um, o, oczywiście tam tysiąc dziewięćset siedemnaście to też nie jest tak, że jakby tam naprawdę kręcono cały, cały czas i tak dalej, tylko jakby od, u, umiejętnie to cięto i tak dalej, aczkolwiek nadal jest to bardzo zręcznie zrobione. W tym serialu jest to zrobione niezbyt dobrze, trzęsąca się kamera jest non-stop, I, I to jest straszne momentami, bo to nie nadaje akcji w żaden sposób, nie dodaje nic do tej akcji, nie dodaje żadnych jakichś specjalnych emocji, czy jakichś niesamowitych wrażeń i tak dalej. Wręcz przeciwnie, raczej mi akurat w tym przypadku przeszkadzało to dość mocno w tym, żeby cieszyć się tym, co widzę na ekranie. I mam wrażenie, że wiele osób również tak miało. I oczywiście są jeszcze tam głupotki scenariuszowe, gdzie paradoksalnie wydaje mi się akurat ja nie mam problemu z tym, że na przykład Vader nie ugasił tego ognia i pozwolił Obi-Wanowi uciec, ponieważ wydaje mi się, że on też może mieć za tym troszkę większy plan, troszkę inne podejście do tego i tak dalej, i tak dalej. Generalnie to jest najmniejszy problem z tym odcinkiem akurat, <laughs> jak mam być szczery. W tym odcinku jest znacznie więcej, znacznie innych rzeczy, które e, należy wypunktować, tak? Więc to jest akurat tak nieistotny problem w tym wszystkim, na który naprawdę można przymknąć oko, nawet jeśli ktoś nie chce jakby przyjąć do wiadomości albo wytłumaczyć sobie tego w jakiś inny sposób, to naprawdę to jest najmniejszy problem w tym wszystkim. Jeden z większych problemów to jest to, że inkwizytorzy nie potrafią wyglądać. W sensie Sung Kang grający piątego brata, ja mam wrażenie, że ktoś mu sprzedał dwie cechy o jego postaci. Musisz robić groźną minę i być zły na Revę. I on to robi, bo żebyście mieli jasność, ja nie uważam, że Moses Ingram czy Sung Kang grający kolejno Revę i piątego brata, tak? Nie sądzę, żeby oni byli złymi aktorami. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że ktoś tutaj mocno spierdzielił po prostu e, dyrekcję czy kierowanie aktorów względem tego, jak mają grać swoje postaci. E, zresztą Reva w czwartym odcinku, aktorka, wydaje mi się, że dość dobrze wypada i pokazuje, że generalnie grać potrafi. Też muszę oddać fakt, że dialogi, które mają ci inkwizytorzy, bardzo często są strasznie czerstwe, strasznie takie niemożliwe wręcz do odpowiedniego zagrania. Wydaje mi się, że to jest taki trochę smaczek prequelowy właściwie, yy, który z jakiegoś powodu tutaj również się pojawia, a prequele już są dawno za nami. Jakby ja rozumiem, że Lucas nie umiał pisać jakby dialogów, tak, ale no to już jakby trzeba się uczyć na błędach, tak? W tym przypadku, w przypadku tego serialu coś, coś z tymi dialogami jest nie tak. Mam nawet wrażenie momentami, że te dialogi w pewnym momencie są puste, w sensie, że jest linia dialogowa, jest początek, jest zakończenie, ale brakuje czegoś w środku po prostu. Że brakuje tam jakiegoś wypełnienia, jakiegoś dodatkowego kontekstu, czegoś, czegoś po prostu, do, co, co nada całości lepsze, lepsze brzmienie, lepsze tempo, lepszy, nie wiem, wydźwięk, cokolwiek, tak? I oczywiście w tym wszystkim również pojawia się wątek Revy, która y, teleportuje się na drugi koniec tunelu szybciej niż Leia, co z jednej strony może być też tłumaczone tak, że ona po prostu sprawniej tam przebiegła, miała szybszy dostęp do tamtego miejsca. Nie, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że generalnie trzeci odcinek... Yy... Natomiast zostawmy już trzeci odcinek, ponieważ tutaj myślę mogę spokojnie zakończyć. Przejdźmy do czwartego odcinka, który paradoksalnie jest trochę lepszy niż trzeci odcinek. Yy, chociażby przez fakt, że na przykład scenografia tutaj jest akurat bardzo spoko. Zatrudniono również więcej statystów, albo przynajmniej tak mi się wydaje, którzy mają odgrywać imperialnych oficeli i generalnie wygląda to ok. Więc pod tym względem chociażby już jest lepiej. Dodatkowo jakby same podziemia fortecy inkwizytorów wyglądają naprawdę spoko, ponieważ widzimy, co tam się kryje i jest to absolutnie e, dziwne, wykrzywione i jak tak się spojrzy na to, wiecie, z punktu patrzenia zdrowego człowieka, to jest absolutnie dziwne i wykrzywione, aczkolwiek ma to nie poniekąd swoje odzwierciedlenie również w serialu Rebelianci, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale Kanan Jarrus został zwabiony przez Wielkiego Inkwizytora, który kiedy ten wykorzystywał ciało Luminary Unduli, więc wydaje mi się, że tutaj jest no, dość ciekawe odniesienie właśnie do tego, co generalnie oczywiście mniej więcej pokazuje, jak walnięci byli inkwizytorzy na punkcie jakby polowania na Jedi i tak dalej. Generalnie rzecz biorąc, nie mam jakichś specjalnie wielkich zastrzeżeń dotyczących tego, w jaki sposób rozwiązano kwestię wejścia do fortecy inkwizytorów, ponieważ wydaje mi się też, że zostało to dość dobrze ogarnięte. Czy mogło być lepiej? Pewnie tak, aczkolwiek wydaje mi się, że mimo wszystko zostało to ogarnięte w miarę sprawnie. Natomiast jest to jednak kolejny odcinek, już czwarty z sześciu tak naprawdę, chyba jeśli dobrze myślę, który trochę ignoruje jakby postać Obi-Wana i tak naprawdę wielu rzeczy trzeba się domyślić na podstawie tego, jaką mimikę ma Obi-Wan albo co robi po prostu gdzieś w tych krótkich momentach, kiedy go ostatecznie widzimy. Aczkolwiek przyznam szczerze, że i tak nie jest źle. Jakby sprawdziłem kilka opinii na temat tego odcinka i jest sporo ludzi, którzy mówią, że to jest taki po prostu typowy filler i tak dalej. Jednak ten odcinek odbieram trochę tak, że to jest po prostu takie przygotowanie Obi-Wana, jakby pokazanie, że wiecie, te, te, takie pole treningowe trochę dla Obi-Wana, ponieważ wiecie, w tym momencie on teoretycznie powinien zbierać siły na tą ostateczną walkę z Darthem Vaderem, która się oczywiście pewnie odbędzie i podczas której no Obi-Wan musi być jednak w formie, a tu zostały już dwa odcinki tylko, więc generalnie Obi-Wan musi, wiecie, to, to musi być w jakiś sposób przedstawione i tutaj jest dość dobrze pokazane, chociaż nawet tutaj w tym, w tej kwestii mam pewne zastrzeżenia dotyczące tego, w jaki sposób jest utrzymane tempo pewnych wydarzeń, tak? I wydaje mi się, że to jest generalnie problem ostatnich w ogóle czterech odcinków, że niektóre rzeczy, które się pojawiają w tym serialu, mają bardzo dziwne tempo. Na przykład y, strzały z blasterów bardzo wolno, albo przynajmniej, nie wiem, wydaje mi się, że y, rycerze Jedi czy osoby mające miecz świetlny E, najpierw wykonują ruch, a później otrzymują strzał z blastera w ten miecz. Jakby to wyglądało, że oni w sumie czekają trochę na ten strzał, aczkolwiek może to jest też takie moje wrażenie. Wydaje mi się, że tutaj jest po prostu wytracone trochę tempo niektórych rzeczy. Dodatkowo ja nie wiem, czy to jest kwestia pewna edytorska, czy wizji reżysera, czegokolwiek, ale niektóre sceny w jakiś sposób zostały tutaj dziwnie przedłużone po nic. W sensie to jest mniej więcej tak, że buduje się napięcie albo jest jakieś konkretne napięcie, ale z jakiegoś powodu wydłuża się daną scenę po to, żeby utrzymać to napięcie, tylko że już bardziej się nie nabuduje na podstawie tej jednej sceny, ponieważ my wiemy, co się dalej stanie, prawda, w tej sytuacji. Na przykład tutaj w tym odcinku mamy scenę, gdzie woda, e, gdzie pęka szyba i woda oczywiście ma się zaraz wlać do korytarza. Umówmy się, że ta forteca e, jakby ma potencjał właśnie do wykorzystywania takich właśnie scen też, tak? Niemniej jednak jest to ograne dość dziwnie, y, zarówno edytorsko, jak i ogólnie, ponieważ wydaje mi się, że Obi-Wan i Leia zdążyliby uciec, od, ostatecznie odcinając ten korytarz i ci szturmowcy i tak albo by zostali zalani, albo po prostu odcięci. Z drugiej strony jednak, wiecie, jeśli przymkniemy na to oko, patrząc na to, jak generalnie wygląda kino przygodowe, na którym się też Gwiezdne Wojny opierają i tak dalej, jestem naprawdę na to w stanie przymknąć oko. Natomiast moment, kiedy Obi-Wan trzyma szybę, która pęka i tak dalej, co jest zresztą, nie zrozumcie mnie źle, to jest bardzo ładnie pokazane, ale jest niepotrzebnie wydłużone w jakiś taki niesamowicie długi, dziwny sposób. W sensie ta scena trwa naprawdę długo. Jest mniej więcej dokładnie tak samo jak z tą sceną z drugiego odcinka, kiedy Leia ma skoczyć na drugi dach, ale się boi, bo jest, wiecie, bardzo duża przestrzeń pomiędzy jednym dachem a drugim i ona czeka, i ona czeka. I Obi-Wan tam się pierwszy raz odwraca, mówi nie rób tego, drugi raz się obraca, nie rób tego, trzeci raz czeka i tak dalej, i tak dalej. I to trwa, i trwa, i trwa. My wiemy, jak to się skończy. My wiemy, że ona nie doskoczy, że ona spadnie, tak? E, inaczej by było, gdyby ona doskoczyła. Wtedy, okej, jakby dobra, tutaj był suspens, tak? Ale tak to utrzymuje się pewnego rodzaju to napięcie, które nie jest totalnie potrzebne w danej sytuacji, ponieważ ja już bardziej nie nabuduję napięcia, które mam w sobie, które nie jest aż takie wielkie też znowuż, ale ja wiem, że większe raczej nie będzie. I w sumie podobny problem jest ze sceną, kiedy Vader dusi Revę, gdzie tak naprawdę jest ta scena też troszkę bardziej przeciągnięta, a nie powinna być. W sensie to wytraca zupełnie to tempo, które zostało zbudowane na samym początku. Wydaje mi się, że to jest, to jest generalnie jeden z kolejnych problemów, takich największych w sumie związanych z tym serialem. Nie wiem, wydaje mi się, że edytorsko dałoby się to rozwiązać po prostu tnąc niektóre rzeczy i ostatecznie nie wytracałoby się tego tempa, ale tak jak mówię, no jestem w stanie na wiele rzeczy jakby przymknąć oko i wybaczyć, jeśli dostaniemy ostatecznie dobrą historię. Natomiast na ten moment Ta historia jest raczej średnia, bym powiedział. Raczej mocno średnia. Więc i pomimo tego, że naprawdę mam wiele sympatii do tego serialu, do scen, które się tu pojawiają, ponieważ tak jak mówię, niektóre sceny generalnie są tutaj dość dobre, albo nawet bardzo dobre i dużo mówią nam o samym świecie, o, o, o samych właśnie inkwizytorach, o Vaderze, o Obi-Wanie w sumie trochę mniej, tak? Tak jednak nie jest to w stanie przekonać mnie, że ten serial jest czymś najlepszym, czymś na co i Obi-Wan, i my zasługujemy w pełni, tak? Mamy oczywiście jeszcze ostatnią scenę, gdzie Obi-Wan ucieka razem z rebeliantką, nazwijmy ją, do, do, do hangaru i tam zostają, jakby zostaje im udzielona pomoc, gdzie uciekają ostatecznie na statku razem z drugim statkiem, który zostaje zniszczony przez Revę. I tutaj generalnie, wiecie, jakby widziałem, że sporo ludzi się doczepiło gdzieś tam tego, że no Obi-Wan ukrywa Leję pod płaszczem, jakie to zabawne i tak dalej. Ja z drugiej strony mam w sumie trochę to gdzieś, ponieważ wiecie, jakby też jest alarm, ludzie w hangarze mają głęboko gdzieś, co tam się dzieje, ponieważ gdzieś tam jest ewidentnie jakiś inny problem i wiecie, jakby w takim galimatiasie takie detale się gdzieś tam gubią, tak? Więc to jestem w stanie też jakoś wyjaśnić i tak dalej. Większy problem mam w sumie z tym, jak jak te dwa myśliwce przeleciały jakby na tą planetę, na Nur, czy do tej fortecy Inkwizytorów, ponieważ z tego co pamiętam na przykład w Jedi Fallen Order ten księżyc był silnie strzeżony. To jednak jest też blisko Mustafarów, więc tam, tam to, to, to było silnie strzeżone miejsce. A się okazuje, że chyba jednak, chociaż w sumie z drugiej strony też, jak tak na to spojrzeć, to w książkach na przykład legendarnych i nie tylko, bardzo często wykorzystywano fakt, że jeśli poleci się małym statkiem blisko planety, to jest spora szansa, że krążowniki imperialne tam kogoś nie zobaczą albo po prostu krążowniki nie wychwycą radarami, ponieważ jest to za nisko, za blisko planety i to się gubi w tym całym szumie i tak dalej. Więc z jednej strony okej, z drugiej strony, no nie wiem, no z, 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 zobaczymy. Natomiast, no takie w sumie najprostsze rozwiązanie ze wszystkich <laughs> wybrano, jak mam być szczery. Tak jak mówię, zobaczymy, jak będzie to dalej. Mam nadzieję, że lepiej. Szczególnie, że podobno zapowiedziano, że będzie drugi sezon. <laughs> Ja bym bardzo nie chciał. Ja bym nie chciał, żeby był drugi sezon. Dlaczego? Dlaczego, kurwa, nie mogą zamknąć takiej historii w jednym sezonie? W każdym razie, do zobaczenia za dwa tygodnie w omówieniu piątego i szóstego odcinka. I pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!